Świąteczna krzątanina każe nam skierować myśli do Mojżesza, a serce wziąć z niego przykład. No przypomnijmy, Bóg dał Mojżeszowi na górze Synaj kamienne tablice z dziesięcioma przykazaniami i kazał mu znieść z góry te ciężkie tablice i nikt do tej pory nie rozważał takiej mianowicie kwestii, jak, jak Mojżesz zniósł te tablice z góry. A, a Mojżesz przeżył ciężkie chwile, znosząc ciężkie tablice, szczególnie na większych stromizmach. Biegliście kiedyś z góry, nie? Nie można się zatrzymać i żeby się nie przewrócić i nie połamać, trzeba biec na złamanie karku. No, przypomnijcie sobie, jak biegliście z góry i dołóżcie sobie dwa głazy, po jednym w każdej ręce i macie sytuację Mojżesza. Cud, że się chłop nie zabił, nie potknął, a ile strachu się najadł, zbiegając z tablicami z Synaju, to jego. I nic o tym Mojżesz nie mówił. Nie żalił się, że mało sandałów nie pogubił. Jak prawdziwy szef nie dał po sobie poznać, co przeżył na stoku. Lekuchno był tylko wkurzony, dlatego skrzyczał Izraelitów, jak zobaczył, że w obozowisku balangują ze złotym cielcem. I tu dramat Mojżesza. Przez krnąbrny naród, po takim biegu, sam stłukł se te tablice. I wyobraźcie sobie jego rozpacz, kiedy musiał drugi raz iść po nowe tablice i znów z nimi zbiegać. Dzisiaj, panowie, nikt nie wymaga od nas zbiegania z góry z kamieniami. Ale przez pamięć na Mojżesza, żeby uczcić jego kaskaderski wyczyn, pomóżmy w domu w porządkach przedświątecznych.